Matek, czyli mój przyjaciel Borowik versus 99 graczy z rangą elita. Ale całość to test przyjaźni, o którym Matek nie wie. A na czym to polega? Matek myśli, że ja muszę odgadnąć jego skina, tak jak to miało miejsce w poprzednich odcinkach. Natomiast ja w tym momencie loguję się na specjalne konto, które otrzymałem od Epic Games, na którym, moi drodzy, tworzę customa z trybu obserwatora, który pokazuje mi niki nawet anonimowych graczy, co umożliwia mi od samego początku gry obserwowanie Matka, który ma aż 3 próby na wygranie gry i zgarnięcie 15 tysięcy fałdolców. Oczywiście o reszcie nie wie, natomiast ja sprawdzę, ile razy mnie oszuka, okłamie i po prostu wyroluje. A ty, widzu, napisz w komentarzu, jak ma na imię twój najlepszy przyjaciel i z myślą o nim zostaw w tym momencie łapkę w górę tam na dole. <clears throat> Hashtag wyżulone. Subskrybuj z dzwonkiem, żeby niczego nie przegapić. Gra pierwsza. A to ja lecę na potworny przyczółek. Powodzenia.
Dobra, dobra, elo.
A chłopie, on poleciał na potworny przyczółek, czyli dokładnie na tą miejscówkę, o której ja powiedziałem.
Jak on tam poleci, co jak ja go zabiję? Ja pierdzielę, on tam poleci, ja go zabiję.
Kurde, myślałem, że ze mną polecisz na potworny, a ktoś inny mnie już wyeliminował.
Aha.
No to nieźle.
No to nie. Ja jestem na potwornym.
Jesteś na potwornym.
No?
Nie oszukałbyś mnie.
No stary, ja ciebie bym nigdy nie oszukał.
To jeszcze powiedz mi, co masz w ekwipunku, jeżeli tak mówisz.
Mam zieloną pompę i SMG.
Zieloną pompę i SMG. Dobra, dobra, to idę szukać kogoś na potwornym przyczółku. Pa, pa.
Dobra, dobra, elo.
O, nie oszukałbym mnie, tak? Zielona pompa i SMG. Tymczasem w ekwipunku widzę faktycznie SMG fioletowego, ale pompy nie ma. Patrz, teraz jest zielona pompa i SMG. Chłopie, to się sprawdza. To się sprawdza. Jest grubo.
Dawno się tak nie stresowałem. Czuję się, jakbym grał jakiś turniej o 500 miliardów.
I on obok siebie ma Kubolksa. Kubolksik sobie chilluje. Ja powiem mu, że obserwuję jakiegoś gościa na potwornym przyczółku i że jest Bambik.
Chcemy go zabić, czy nie? A co jak się wypieprza? Może on jest dobry?
No, mam kolegę na potwornym przyczółku. Mam kolegę na potwornym przyczółku. Czy ty naprawdę ubrałeś default skina?
Ja nie mam default skina, bo ja nie jestem Bambik. Ja nie mam fałdolców.
Ale chłopie, jest zielona pompa i jest SMG. Teraz nie wiem tylko, czy ty mnie tak bejtujesz, czy faktycznie tak jest.
Nie, czemu?
Teraz biegniesz do statku przy takiej skałce i dostajesz bomby.
Co chilluję bombę aktualnie na tym, na potulnym przyczółku, czy jak to się tam nazywa.
No mój kolega to tutaj, chłopie, jest agresorem.
A? Zadymka kręci?
Kręci zadymkę, ale ty faktycznie się nie bijesz, bo u ciebie jest spokój. To oszukałeś mnie.
Nie, nie, co ty gadasz?
Zmieniam miejscówkę.
Nie, oglądaj, oglądaj!
Już Jezu, jakie kłamstwo on robi. Ej, jest pięknie, jest pięknie, widzowie. Niczego nie podejrzewa, jest super.
Kurde, ej, serce mi tak napieprza, boję się.
Matek sobie schodzi na dół. Ja nie wiem, czy on w ogóle się będzie dalej bił. Mi się wydaje, że on może chcieć uciekać, chociaż nie wiem. Tak, on raczej ucieka, on raczej nie chce się bić, na to wychodzi.
Ale dobra, no tutaj chciałem w niego wjechać. To był ten typ, którego Jacob spektatował. Byłem tak blisko, a jednocześnie tak daleko.
Czas na jakiś kolejny wejcik. Wykorzystamy w tym celu piłkarzyka.
Jazda, w ogóle jaki staket, 75 osób żyje.
Oszukałeś mnie już raz, to teraz pytanie, czy chociaż jesteś na pustyni?
Powiedz mi po pierwsze, czy ja cię kiedykolwiek, człowieku, oszukałem? Nigdy w życiu.
Chłopie, to ja widzę.
Co?
Gościa ze snajpą, on się kampi za kamieniem, taki dym kręci.
Tu drugi jeszcze strzela. Ile tu jest ludzi na tej pustyni, czekaj. Chłopie, ja nie wiem, tu mam wrażenie, że są z 4 osoby na sobie? I ten gościu ze snajpą widzi wszystkich. Czekam aż strzeli, czekam aż strzeli.
Dobrze, że mnie tu nie ma, co nie, bo byłby przypał.
A, okej, czyli ciebie nie ma w pustyni. Dobrze, a co sądzisz ogólnie o snajperce? Wziąłbyś do ekwipunku, czy nie?
Chłopie, ja mam snajperkozę wrodzoną. Oczywiście, żebym wziął.
Jest śmiesznie, nie wiem, co on tam gadał u siebie w odcinku, ale na razie jest super, tylko że ja muszę sobie Matka znowu odszukać, bo nie wiem, gdzie on pobiegł. Zobaczcie, że on gra bardzo defensywnie, bardzo spokojnie. Tu jest krzaczek, krzaczek gameplay.
Ja stąd spieprzam. Na drugi koniec świata, on jest za blisko. Ja muszę od niego uciec, żeby, wiecie, on był jak najdalej na tym spekcie.
No dobra, kolejne pytanie. Czy masz może już jakiegoś fraga?
Chłopie. Nie no, jestem pussy player.
Pussy player, bez fragów.
No, ja wiesz, kamperkę robię.
Aha, czyli full kamperka jest u ciebie.
Patrz, tu siedzą. No ja się nie będę z nimi bił, no.
Chwilę sobie poobserwujmy innych graczy, żebym tam mógł powkręcać mu jakieś inne typy. Tu kolega walczy o medalion, ja czuję, że... O Boże. No, czuję, że on może zginąć. Czuję, że on może zginąć od bota. No, weź ten medalion sobie chociaż podnieś. Ty jesteś... O Jezu, kochany! Te elity to jest inny wymiar.
Dostał? Giniesz! Pierwszy frag. Oh yeah, baby.
Wiem, ja wiem, ja czuję, że ja wiem.
Co? Co?
Ty masz medalion teraz, dobrze myślę? Masz medalion czy nie masz?
Nie, nie mam medalionu.
Ale też nie masz żadnego mityka w ekwipunku.
Nie, nie no, mityki mam 3. <laughs>
3 mityki masz, dobra, <laughs> już ja cię o nic nie pytam, żegnam.
Ej, przed chwilą mnie... O, anonimowy mnie obserwuje, ja nie wiem, co ja mam wziąć.
Zróbmy pierwszy mocniejszy statement.
No zobacz, chłop robi boksy z drewna.
Oj, Mateuszku, siedzenie w tych drewnianych boksach, no nie ma sensu, nie ma sensu, wiesz? To się nie opłaca.
W jakich drewnianych boksach?
A tak sobie siedzisz grzecznie pod daszkiem w drewnianym boksiku. Tak sobie chillujesz. O, teraz nie chillujesz? Ty, bo ty zginiesz. O ile to ty.
Ja nie... Czemu ja mam zginąć, człowieku?
Chłopie, bo tutaj troszkę mi się wydaje, że są tarapaty, się ruszasz tym grubym ludzikiem, to przecież nikt normalny takiego skia nie ubrał, ty to ubrałeś pod baita a bank. No i cię nie ma. Albo to jesteś, tak?
O nie, zginąłem, ej! Co ja teraz zrobię?
<laughs> Rozumiem. Ja, ten gościu też ciekawy.
A co wiesz, chilluję, zrobiłem na początku fraga na utulnym przytułku, <laughs> coś takiego.
Czyli mnie oszukałeś wtedy, jak cię pytałem o to, ile masz fragów i mówiłeś, że masz 0.
No bo, a co ty chłopie, co ty chłopie,
A mówiłeś, że przyjaciele się nie oszukują.
Ale ty co 10 sekund się mnie pytałeś? No w międzyczasie zrobiłem se fraga, no to co?
A, no dobra, dzięki.
Ej, dobra widzowie, jak to jest możliwe, że ja się drugi raz biję z typem, którego on obserwuje?
Jest grubo. Matek jest obsrany. Musiałem tak, wiecie, jakoś bezpiecznie zahaczyć, taki mocny statement zrobić, żeby on już wiedział, że obserwuje jego skina. On na chłopie teraz jest spłakany na bank. Mamy dopiero top 54, a ja w międzyczasie sobie znowu idę gdzieś dalej.
Oj, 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 dobra, ale ja chyba zostanę w tych boksach, bo już dwa fragi zrobiłem, to już jakiś content macie, co nie? Żebyście się nie spłakali, że siedzę jak jakaś cipka.
Biją się. Smurfik versus Cebula. Oj, Cebula jest mocny.
Cebula jest mocny. Matek mi się wydaje, że mógłby teraz go spikować. Mógłby zacząć do niego strzelać, tylko czy postrzela? Chyba nie. Matek bardzo... Co on robi, ty? Co on tak cipkowato gra?
I też lubicie, widzę, tego loda Noger?
Ale żeby wyspę przejmować pod igielka...
Ja nie wiem, chłopie, co z tej wyspy dropi, ty o czymś do mnie mówisz.
No a nie jesteś już przypadkiem? Tutaj nie siedzisz sobie w boksach?
Z kimś mnie mylisz, kolego, wiesz? Z kimś mnie mylisz.
No dobrze.
O.
A też jest tutaj jedna eliminacja. No dobrze, pozdrawiam.
Ja nienawidzę, jak on do mnie mówi, bo ja wtedy nie mogę grać jak człowiek normalny i się bić.
Okłamał mnie znowu. Ej, to jest niesamowite. On co chwilę kłamie. I to jak z nut, nie? Mu to przychodzi tak. Pyk, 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 kłamstwo, pyk, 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 kłamstwo.
Ty, a co w ogóle z tej wyspy dropi? Bo nie wiem, czy mi się opłaca ją przejmować.
Wiesz co, z wyspy dropi... A ty mnie teraz nie zagadujesz, bo przypadkiem nie masz fajtu właśnie.
Czekaj, czekaj. Dobra.
Dropi deagle mityczny, no i trochę leczenia i tak dalej.
Aha, dobra, to dobra, to...
Czekaj, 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 bo tu... No, ten gościu jest bambiczkiem z tyłu, ale ten ciomek się rusza trochę jak ty. A co sądzimy o bohaterkach?
No ja lubię bohaterkę. No lubię, ale wolę Chandy.
Rozumiem. O, a też lubisz dostawać bombeczkę?
Nie, nie lubię.
A Chandy jeszcze żadnej nie spotkałem, wiesz? Tutaj coś mi nie pasuje <laughs> generalnie.
<laughs> Nie, no bo może po prostu źle szukasz, co nie?
A, czyli ja cię jeszcze nie widziałem, rozumiem, rozumiem.
A może mnie widziałeś, ale o tym nie wiesz. Słuchaj, najciemniej jest pod latarnią, tak?
O, i zabity jest kolega, ale no jesteś zbyt spokojny, więc skifuję, bo to nie możesz być ty.
Dobra, weź już się zmutuj, bo nie mogę grać normalnie, jak człowiek, mnie biją wszyscy.
Biją go wszyscy, gdzie jest Matek? Czekaj, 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 czy on mnie po raz kolejny oszukuje? Muszę zobaczyć.
Jezu, ja go tak bejtuję jak szmaciurkę taką.
Ta, biją go wszyscy, chłop ma 100 na 100.
Ale szmato zapyziała!
Ma dwa... Oj, biją go teraz, biją go, biją go, biją go. Zobaczmy, jak się Mateuszek zachowa. Oj, laserek boli, co? Tak w locie dostać.
No trochę oberwałem.
<laughs> Jestem ciekawy, co on sobie teraz pomyśli. <laughs> Ej, śmiesznie tak jak mogę go bejtować, że ja niby nie wiem, ale ja wszystko wiem. O.
Ej, ja nie wiem, czy on w ogóle mnie obserwował teraz, bo on mówił dokładnie to, co się u mnie wydarzyło, ale nie miałem obserwującego jakby. Trochę taka, kurde, wiecie, dziwna situation.
Ty, a tu chłop ma piłkara i 6-9 na plecach. <clears throat> Co sądzimy o piłkarkach z numerami 6-9 na plecach?
No ja lubię 6-9 ruchanko, wiesz, te takie tematy ją.
Okej. <laughs>
Chętnie bym ubrał.
Chętnie byś ubrał, ale nie ubrałeś.
Ubrałem. Tak się składa, że ubrałem.
Okej, no to się nie zgadza, dziękuję.
Jezu, go tak bytuję, to jest taki porowik. O nie, nie zmutowałem się, kurde.
Ej, jak coś, to się nie zmontowałeś, tak się tylko dam znać.
O fuck, ej, faktycznie.
No, mega przypał. Ej, a masz strefę, czy nie masz strefy teraz? Bo to ważne.
No jeszcze nie mam, jeszcze żartuję.
Rotujesz jeszcze, ale nie oszukujesz mnie.
No dobra, no z ręką na sercu to oszukuję.
Aha,
<laughs>
no to nieźle. Czy jesteś za mnie?
Gatekeepuję też szmaty, co tu biegają.
Ale z ręką na sercu, tak jak typujesz te szmaty, co tu biegają.
Kurde, no bez ręki na sercu. <laughs>
No dobra, widzowie, <laughs> to było ciekawe akurat. Kolega był bardzo szczery. Oj, ale mu zona teraz nie dało. Jestem ciekawy, co Matek zrobi w tej sytuacji.
Pyk, pyk. Pozdro, Slupczak dla was i mam was w dupie.
Oj, ma chłopa na sobie. On wie, że on ma chłopa na sobie? Ja nie wiem.
Dobra, jak nikt we mnie tu nie wiedzie, to mam gościu idealną pozycję.
Oj, tam Oli zgnoił. Oli zgnoił jakiegoś ziomeczka.
Trzeba coś postrzelać, bo te pisiorki tu se rotują.
Znam Oliego, więc do niego zadzwonię.
No wybaczcie, widzę, że ja tak pipkowato gram, ale kurde... Boję się, boję się czasami.
Oddaj itemy, zapłacę ci 200 zł. Masz gościa obok w metalu. Stań na jego kołnie, wyrzuć itemy i padnij, dobra? Gościu w metalu obok. Tak, 200 zł ci za to zapłacę.
Ten?
Czekaj, tak, ten, no, wyrzuć teraz itemy, wyrzuć itemy. Wyrzuć, wyrzuć.
Ty się dobrze czujesz, śmieciu?
Wyrzuć mu wszystko. <laughs> Dobra, no, dzięki, dzięki.
Kurde, mogłem go zabić, ale...
Dobra, <laughs> jestem ciekawy reakcji Matka. No to co się wydarzyło?
No będzie trzeba iść.
Czemu Matek nie podniósł tych itemów? To jest debil? Ja mu grę właśnie chciałem wygrać. Itemy ziomek mu wyrzucił, a on tego nie podniósł. To jest niepoważny on jest.
Nie, nie ma problemu. Kurwa, wyjebałem się.
Ja pierdzielę, no dobra. No to go, go, go next w takim razie.
Ale nie, musisz tutaj coś wrzucić z tej gry.
<clears throat> Oczywiście ja o niczym nie wiem, a my przechodzimy do gry numer 2. Matek chłopie czeka na right pitchku i dał radę, dobrze. Nic nie mówię, nic nie mówię, żeby nie było to podejrzane. Ale kurde, dobrze dał radę. A czemu tutaj kaktusika pominąłeś teraz, jak masz 65 kewa?
No bo wolę na razie, wiesz, oszczędzać kaktusy, bo one się długo respią, to lepiej nie, wiesz, w dobrym momencie je użyć.
No, no, no. Oszczędzać. Gdzie tego fraga zrobiłeś? Bo w chwilę mnie u ciebie nie było, to teraz omijasz kaktusy, a fraga przegapiłem.
No przed chwilą zbombiłem typa, no tylko tu takie dymy są, że dlatego nie biorę tych kaktusów, wolę sobie, wiesz, trochę uciec bezpiecznie.
Dobra, dobra, powiedzmy, że ci wierzę, ale tylko powiedzmy.
No dobra, dobra.
<laughs> Boże, kocham ten odcinek, to jest najlepsze, na co wpadłem w życiu.
I
Na jednym kole! I patrzcie, ta strzałka to jest Michan.
W farmie matce i gram teraz taką full pipkę, taką wiecie, takiego Jacoba, co nie?
I zobaczcie, ile on ma ryb w ekwipunku, a ja go znam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Michan, skup się. A nad tobą w bazie buntowników jest Matek. Podejdź do niego i rzuć w niego jakimiś dwoma rybami, dobra?
O!
Idę sobie do strefki.
Ziup.
<laughs> Dobrze.
A to jeszcze jedną mu damy, co?
No on tam jest, no dobrze rzuciłeś, dobrze rzuciłeś, dobrze, dobrze, dobrze.
Ziup. Ziup.
<laughs>
Dobra, ej, bo mnie zabije, bo jestem słaby. A.
Dasz radę, dasz radę.
Kurde, on nie zauważył tych ryb. Ale jak widzieliście, niestety Matek w ogóle nie zwrócił uwagi na ryby, więc napisałem Miczanowi, żeby spróbował drugi raz. I patrz, Michan w niego rzuca jakąś rybką. O co tu chodzi? Ty chłopy teaming robią u mnie! Uważaj, jest taki biały gość, on się z kimś teamuje. Jakbyś spotkał. To informuję.
Czemu on mi rzuca potki? Czemu akurat jak Jacob?
Widzowie, on chyba fejkowo rzucał w gościa potkami, żeby mu snajpę sprzedać.
No właśnie nie wiedziałem, o co chodzi. Ty we mnie potką rzuca, ja to tak myślę, wiesz, o co biega. Biega.
A to w ciebie rzucał, tak? W ciebie.
No, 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 we mnie, no.
Okej, okej. A jakiego masz skina w takim razie?
Bohaterkę.
Bohaterkę masz. <laughs> A no popatrz, a tam bohaterki nie widziałem.
No, no, no. O, w dupę widzowie, no. Powiem tak, lekki przypał, lekki przypał. Czemu ten debil mi rzucał potkę na mordę? Niech mi ktoś wytłumaczy, o co mu chodziło.
A może to nie była bohaterka, tylko taka czerwona narciareczka.
No. A, no, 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 to czerwona trzeba było, pomyliło mi się, no.
Pomylił cię skin, tak?
No, no, no.
Rozumiem. Czyli masz jednak czerwoną narciarę, a nie bohaterkę.
No tak, tak, no.
Okej. Z ręką na serduszku.
No.
O, czekaj, tak?
Nie wiem, no może tak, może nie.
Dobra, teraz się już pogubiłem trochę.
<laughs> Ojejku. Kocham cię, Jacob, jesteś super.
A czy może teraz się na kolejach walisz?
No.
O, tu koledzy kręcą taki dym w dwójkę, że jesteś jednym z nich jak nic. Nieustraszeni, ale movementowo tacy jak ty, nie za dobrzy.
Co? Przecież chłopie, ja mam najlepszy movement na świecie.
Kolega się wyleczył i podjeżdża dalej, dobrze, ale jaki ciekawy. Męskie skiny? Ubrałbyś męskiego skina?
Nie no, ja wolę sobie na lasaczkę popatrzeć.
Na laseczkę sobie wolisz popatrzeć. A co na to Madzia?
Wiesz co, no ona nie ma nic do gadania, tak ona w Valorancie jakimiś facetami gra, to ja sobie w Fortnite babeczkę ubieram.
<laughs> Idę się odlać.
Czuję, widzę, że on zgadnie. Ja czuję, że ten mój bait z narciarą, kurde, nie wyszedł najlepiej.
5 minutes later.
A może masz mityka? I podmieniasz jakiegoś chłopa. O kurde, ty dobra.
No, dojeżdżam go właśnie.
U chłopy, co on zrobił tej narciarce?
Aż taki zadymiarz mówisz?
No nie, ten jest mocny.
No to lepiej, żebym go nie spotkał, co?
No powiem tak. No, też bym ci nie radził go spotykać.
Popłaczę się. Ja się naprawdę popłaczę, widzowie.
Nie, no biedny Matek. Zostaw go.
Skąd się biorą takie małpy? Gdzie one się rodzą?
Chłopie, jakbyś widział, co ziomek przeżył. On przeżył to wszystko.
Który ten co taki mocny był, czy co? Czy co?
Nie, ten co to ci mówiłem o tej narciarce wcześniej.
No to jakiś koksik musi być.
Ale tamten to jest taki, co on robi, ty? Dobra, idę go oglądać, to nie możesz być, ty, ten gościu jest takim szefem.
Ej, że ja to przetrwałem, ale widzicie, nawet Jacob docenił moją ucieczkę.
A mu powiedz mi, lubisz sobie tak dead side'cikiem rotować?
No ja uwielbiam, no po co się, wiesz, w kłopoty gdzieś na środku pchać.
I boksik jest rozgrywany. Daszek, tiru, riru, ten tego, tak?
No boksik wszyściutko, żeby, wiesz, oponenci w ogóle nie ten.
Dziękuję za informację.
Spoko, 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 yo, yo, yo. Ojejku, ej, on nie zgadnie i tak, to jest debil.
Matek jest tutaj, rotuje sobie dead side'ikiem do strefy. Dobra, ja muszę mieć do niego teraz parę pytań.
I co? O Jezu, jakim on jest gównem, o Jezus. Widziałem to, widzowie. Ojejku, on jest taki borowiczy.
Top 21, no ja zaraz muszę zgadywać, jeszcze 11 osób.
<laughs> Jeszcze, chłopie, aż!
<laughs> Co się dzieje, Matek?
Nie wiem, coś się dzieje może, a może nie.
<laughs> Okej.
Może bejtuje, a może se chilluje w boksie. Nie wiem, wiesz, to ja jestem człowiek zagadka.
Nie, no on ma takie tarapaty, Jezu, on ma takie tarapaty. On jest tak blady w tego Fortnite'a.
Jest przypał, no nie będę ukrywał, widzowie, jest chłopie taka lipa kasztanowa.
Matek rotate, czy dożyje? Czy dożyje, widzowie? O, są tarapaty, są tarapaty, ale żyje. Są tarapaty, ale żyje, zobaczmy. On teraz będzie sobie farmił matsy, weźmie jakąś bańkę może nawet. Nie wziął bańki. Ma minisy, jest spoko, jest spoko. Ach, to RNG streamera, co nie?
Po co? Zostaw mnie, Jacob.
O Jezu, co ja oglądam? Jaki chłopiec blady! Boże!
Nie!
Zabił! A.
Nie chce mi się. Nie! Popłaczę się, widzowie.
Matek nic do mnie nie mówi, no on padł. On powinien mi powiedzieć, że padł. To on teraz udaje, że to nie był on, czy o co chodzi?
Ja pierdolę, no 10 nie umiem zrobić.
Ja pierdykam, no. I tym samym sposobem przechodzimy do gry numer 3.
Dobra, widzę, top 21, ja mam prawie cap matsa, 200 fiza, rękawiczki.
Top 20 mamy, dobra, ja muszę powiedzieć, że wiecie, zaraz zgaduję. O kurde, top 20, zaraz muszę zgadywać. Powiedz, czy ty masz jakiegoś fraga?
Mam jednego tylko, no bo jak puśka gram.
Okej, dobra, wszystko jasne. I dalej Scav Loot.
No, nie do końca, teraz już lepiej.
Jesteś może fanem Wersow?
Wersow?
No to mam taką koleżankę z różowymi włosami. I się zastanawiam.
Ja wolę tą Murcix gram, no.
Czyli ty rude, a taka sytuacja jest, że na serwerze żadnego rudego skina nie widziałem, ale idę szukać.
No spoko, no wiesz, no po prostu nią nie gram, no tyle, no.
Spoko.
To jeszcze lubię, no.
Rozumiem.
I przestań mnie, człowieku, zagadywać, jak nie chcesz, żebym się wypieprzył w to top 10.
<laughs>
Się boję, że to zaraz jakiś wjazd będzie.
Jacob, mój podskocz! Okej, ty byś podskoczył, to nie ty, dzięki.
Nie, dobra. Ja pierdzielę, on mnie obserwował.
Mamy top 14, muszę zaraz zgadywać. Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
Jak będę w top 10, to już gram pod wina i robię wina.
Jak będzie top 10, to wjeżdżam we wszystkich na high ground i gnoję.
Mateuszek, a może byś wyszedł w końcu z tego boksika?
No a co mam robić, jak jest, chłopie, top 14, to wszyscy są w boksie, no.
Aha, aha.
Pokaż mi osobę, która nie jest w boksie.
A czemu mnie oszukałeś, jeżeli chodzi o ilość fragów?
To znaczy? No mam jednego.
Aha, a ja widzę 0.
No to nie wiem, może kogoś innego obserwujesz?
Kogoś innego obserwuję. Rozumiem.
No nie ma opcji, że zgadniesz, to jest po prostu niemożliwe.
To jest niemożliwe, rozumiem. Dobra, dziękuję.
No. Jak nie zrobię top 10, to jestem szmatą.
Popatrzcie, jak wszyscy inni grają. Tu jakieś dymy kręcą, tu coś. Tymczasem Matek, boksik, boksik, daszek. Wszyscy dymy, Matek, boksik, daszek. Czuję się, jakbym Manojka oglądał.
No zgincie, no jedna osoba niech się wypieprzy, jedna.
On walczy o życie, widzowie, w tej grze. O, ale będzie miał ten. Ale będzie miał refill. Czemu on tego nie podniósł? To jest debil.
Ty. Top 10!
Tamten padł top 10. Oddałem typ, ale jeszcze tutaj sobie graj.
No okej, okej. Kolapsujesz matę. Co jest ty? Zabiłem. On nie żyje.
Zrzucił go z wysokości. Zabił go. Mamacy. Matek to chłopie wygrywa.
Muszę to wygrać, top 7.
<laughs> Jaki, co to ja oglądam? Nie, Matek jest tak blady, widzowie, jest top 7.
Okej, odwrót. O, matco widzowie, przypał.
Matek wjeżdża do boksa. Nice, nice!
Niesz? Jest dobrze, co?
Jest top 5, jest dobrze. Kolejny frag! Ale lecisz, ale lecisz, top 3!
Robię wina. Robię wina!
Kolega za tobą ma 4 apteczki.
Za mną?
Tutaj, no. Musisz go zabić, bo on wygra.
Nie! Nie dało rady, nie dało rady.
No czyli przegrałeś i zostałeś rozpoznany.
Kurczaczki, ale byłeś tak 100% pewny?
No.
A po czym? Wiesz co, ja chyba wiem po jednej rzeczy. Czy to było, jak siedziałem w metalowym boksie przy launchpadzie?
Tak.
Ja nawet powiedziałem, że... Chyba się zdradziłem, nawet o tym nie pomyślałem.
A mogę ci powiedzieć po czym jeszcze? To patrz, wysyłam ci screena.
I co to?
Wszystkie gry obserwowałem na trybie obserwatora.
Aha.
<laughs> Wiedziałem od początku, gdzie jesteś i co się z tobą dzieje.
Jesteś taki debil.
A ty mnie okłamywałeś mnie, swojego przyjaciela, w żywe oczy.
<laughs> O Boże, nie.
To był prank, musiałem sprawdzić, czy jesteś dobrym przyjacielem i czy mnie oszukujesz, czy nie.
<laughs> Nie, dobra.